Polemizował z tobą, ponieważ to jest i dla panów, i dla pań samochód.
Płytki i z zatkanymi uszami.
Jeszcze dziś.
Rukki, producent pokryć dachowych, zaprasza na sport. w w w kropka rukkidachy kropka p l.
W tym samym czasie szkoła, w której pracuje syn klientki.
Szoruj, szoruj, dobrze ci Ciężko coś.
A wy to czego? A wy nie macie jakiejś lekcji przypadkiem?
No.
Great as the Kushans were in the...
Odwróć się w stronę obiektywu.
Wniosek. Prawdziwy także w odniesieniu do pojedynczego człowieka. Firma jest silna, jeżeli wszystkie jej elementy
Na fotelu jak u dentysty, a gadający do siebie facet podłącza kable do twojej głowy. A właściwie do mojej. Zagryź. Dobrze.
A ty bałeś się mnie?
Well, you...
Kiedy byłeś mały, miewałeś...
Robert Gordon's home may be gone.
Neil znalazł zdjęcia przedstawiające umiejętność oceny sytuacji do wszystkich przyszłych pojazdów. Chcąc naśladować sposób
Quego.
Carrie ma dwadzieścia siedem lat. Amputowano jej obie nogi.
Dziękuję na werdykt już za moment.
Widzów to, widzów coraz więcej.
Ring ogłosi nam
Ja to trochę śmiać mi się chce z tego, bo cokolwiek, z kimkolwiek by Polska nie grała, to tak, albo poważnie podejdę do tego, albo my nie mamy zawodników. Tak do końca może.
Rozjechał i tutaj być może Nejski skorzysta z tej okazji.
I could tell you're trouble, I still wanna taste.
Eksplozje.